Siemanko. Dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o, o tej aktualizacji i o Hyrza, tak, o tym panu, co wbił dwieście tysięcy pucharków Brawl Stars. I sobie myślicie, jak, no normalnie, no, dobra, ale teraz się z tej jednej aktualizacją kolejną. To zaczniemy sobie od pucharków, tak, znowu od pucharków. Eee, co to ma być? Co, co, co to ma być, ludzie święci jakby? Czy mówicie, że zmienili tak te rangi, że już nie wie się, która ma tylko jakieś ziemskie literki? No ja jestem zawiedziony. No jestem dosłownie załamany tym, co wy robicie z tą grą. No oczywiście, no dalej będę grał, no ale no, ludzie, no, święci. Co wyście z tymi pucharkami już zrobili? Nie dość, że już z tą aleją pucharów, to ta teraz z tym, nie wiem, wy już nie macie za co się brać w tej pracy u was. I, i pewnie pamiętacie, była kiedyś ankieta w Brawl Stars i trzeba było napisać, co można zmienić i tak dalej. Jo, ja szczerze tej ankiety no nie miałem. No i szkoda, bo bym napisał, przywróćcie starego Brawl Stars. No wiadomo, hiperhity by się zostawiło, bo jak już są, to niech już są. Ale bym na pewno przywrócił te pucharki i stare rangi, czyli trzydziesta piąta ranga bym przywrócił i te inne. Ale ja pucharów bym w ogóle jakby zmieniłbym z tymi ikonkami. I no, bałbym ten max do tych stu tysięcy, ale bym to w ogóle bym wywalił, to to w ogóle święci ludzie, co to ma być? Ja dosłownie nie wiem już mam co tu robić, bo te wyczyny są po prostu za trudne. Jak były dzień przed aktualizacją, to chciałem sobie wbić już tego Mortisa, ale no wiadomo, no kilka bitew mi brakowało, ale to już była która już mów, że już po północy to było, jakbym go już miał wbić. A teraz ile już mam tych meczy wygrać, powiedz mi ile? To już mam prawie na tysiąc, a jakby, no, ale dobrze, że mam na kolcie ten tytuł, no i na Spike'u to wam mogę pokazać. Tutaj pęcherz jedyny w swoim rodzaju.
Ale bym po prostu zmienił. Ale jak był ten event, że coraz więcej się tego dostało, to mogliby zrobić takie coś, że więcej się tych masterii zdobywa, a nie, że po prostu takie coś, bo jakby gniew, żeby Mortisia na Karla wbijał ten tytuł. Teraz to co? Na Kruka nie opłaca się, powiedzmy, na Byrona też się nie opłaca. Więc co my mamy z tą już gram ro przecież rankedy, co jakby rankedy też już są popsute. Dzisiaj trafiłem grając sobie na, na rankedzie. Trafiłem sobie na gorącą strefę i przeciwna drużyna miała Lu, Ems i Larry'ego Lauriego, gdzie nawet ten Lu miał tylko jedenastą moc i chyba Ems. I to były takie boty, a mi się trafiło taki team comp, że nie wiem, tylko jakiegoś tika, co miał jed, tylko tego tika na dziesiątej, a reszta to wiadomo, przez te rankedy ulepszeń zadymiarza i to było wszystko jego. Zadymiarze, no chyba tylko pięciu zadymiarzy. Jeden mi się trafił jakiś bambik, coś nie wiem, może z dziesięć tysięcy pucharków on miał. I w ogóle przegrałem, a to by było wygrane. Więc co to ma być? A teraz się może zajmiemy Hyrą. Tak, Hyrą. Ehm, wszystkie. I patrzcie, Hyra. Wszystkie ma dwieście jeden tysięcy pucharków. Ale zobaczcie na jego nazwę klubu. trzysta K. Wiecie, co to oznacza? Tak, on wbija trzysta tysięcy pucharków, ten gościu. Bardzo trzymam za niego kciuki, bo to jest jakby jego znam bardzo długo z Brawla. Nie, że osobiście, po prostu znam go już, po prostu go dałem jego tuszowania. Że nie wiem, jak zacząłem grać on tak i że ogólnie jak gra i on wbija już trzysta tysięcy pucharków. To jest dla mnie nie do pomyślenia, jak ja zobaczyłem TikToka, że on ma wbić trzysta tysięcy pucharków. To ja myślałem, że to fake, że to jest Photoshop, aż musiałem wejść sobie do Brawla i sobie po prostu zobaczyć. Tak, chciałem zobaczyć na własne oczy, że on wbija. I jeszcze co? A, tak już poza chwilą to wracamy do po prostu do aktualizacji. Tak, do aktualizacji wracamy.
No, z tym eventem jeszcze Subway Surfers. Ten event jest mniej więcej w tym przedziale, gdzie był SpongeBob w tamtym roku. Więc ja widzę już porównania, jak oni robią eventy, co było w tamtym roku. Ten z SpongeBobem był dosłownie najlepszy według mnie i z tą Godzillą. To były moje dwa ulubione eventy, a teraz widzę, jakie aktualizacje dodają, na przykład z tą ninją. To nie, po prostu nie. Po prostu już nie chcę tego widzieć, bo wiem już, jakie aktualizacje. Ale szczerze sam to, to mi się bardzo podoba. Tak? Mi się bardzo podoba. No, no, na tę mutację, no, nie wiem, zawsze tylko super ataki Subway. Mi się podobają, tak. Yy, podobają mi się, że są no nawet fajne, nie? Te skiny są fajne. Mi się bardzo podoba ten Stu. Leon, tylko szkoda, że oni nie dostaje takich animacji. Na przykład też czytali. To, że nie dostali animacji, to trochę szkoda. Ale ja poluję mam Byron Franka, tak. Tego mitycznego przybojowego Hanka trafiłem. Więc no, już mam czterech takich, no, zadymiarzy. Znaczy nie no skinów. No i dobra, mniejsza, wracając już samą aktualizację i ten czas w Brawl Stars, oceniam na takie trzy na dziesięć, jak nie cztery, przez te właśnie, co zrobili z tymi rangami. A teraz chciałbym z wami, no, was poprosić o subskrypcję i lajka pod tym kanałem po więcej takich materiałów. Jeśli zostawicie tutaj subskrypcję, to widzę, że będę widział, że będziecie chcieli właśnie takie materiały, a ja się z wami żegnał, papa.